Cześć, witam Was na kolejnym treningu w Bushido. Dzisiaj turbo spalanie, będziemy ćwiczyć 10 ćwiczeń, każde 30 sekund. Dla osób, które mnie widzą po raz pierwszy, ja nazywam się Kinga. Zaczynamy od rozgrzewki, a później już część główna. Zaczynamy rozgrzeweczkę, prawa marsz. I lecimy. Jak zwykle pamiętamy o wdechu nosem, wydechu ustami, ręce aktywnie i maszerujemy. Tak jak powiedziałam, dzisiaj turbo spalanie. Troszkę przyspieszymy. 4, 3, 2 i delikatny trucht. Biegniemy. 4 serie dzisiaj, 10 ćwiczeń. Każde ćwiczenie 30 sekund. Ale jeszcze rozgrzeweczka. Wahadełko, nogi na prawo, na lewo. Jeszcze troszkę. 4, 3, 2 i nogi do przodu. Hop, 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 hop. Jeszcze chwilkę. 4, 3, 2. Biegniemy. I wraca marsz. Prawa. Ręce cały czas aktywnie. I step touch. Prawa, lewa. Jeszcze. 8, 4, 3, 2 i heel back. Stopa w górę. Dotykamy pośladków. Jeszcze. 8, 4, 3, 2 i dodajemy wyskok. Delikatnie do góry. I dodajemy ręce. Lewa w górę i prawa, i lewa, i prawa. Jeszcze. 8, 4, 3, 2 i wraca marsz. Prawa marsz. Ręce luźno. 4, 3, 2 i jeszcze raz step touch. Hop. 4, 3, 2 i niżej na nogach. Hop. Delikatnie niżej rozgrzewamy czwóreczki i pośladki. I dodaj rękę. Hop, hop, hop. Jeszcze. 8, 4, 3, 2 i wraca marsz. Jeszcze chwilkę.
Marszu. I step touch. Hop. Jeszcze troszkę. 4, 3, 2 i przeskoki. Z jednej strony na drugą. Prawa, lewa. Jeszcze chwilkę rozgrzewamy całe ciało. 4, 3, 2 i znowu ręce w górę. Lewa, prawa, lewa. Jeszcze wysoko. 8, 4, 3, 2 i marsz. Luz. Ręce na bioderka i wznosy wysoko. Pilnuj wdechu i wydechu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Biegniemy i krążenia ramion. Rozgrzewamy górne partie. Hop, hop, hop. Jeszcze chwilkę. 4, 3, 2 i odkręć. Tył. I do przodu mniejsze. Dłonie na barki, krążymy. Hop, hop. Jeszcze 4, 3, 2 i tył. Hop. Jeszcze chwilkę. Biegniemy i nadgarstki. Kółeczka w prawo. Jeszcze 4, 3, 2 i drugą odkręcamy. I uwaga, przewramy łokcie szeroko i kółeczka. Hop. Jeszcze chwilę dogrzewamy górne partie mięśniowe. Hop, hop. I odkręć. 4, 3, 2 i bieg. I wraca marsz. Luz. Nogi szeroko. 4, 3, 2, zatrzymaj. Prawa, góra, lewa. Hop. Wypychamy biodra do tyłu. Wydech, wdech, wydech, wdech. Plecy proste. Jeszcze 4, 3, 2, 1 i troszkę szybciej. Hop, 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 hop. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i uwaga, zatrzymaj na prawej i trzymamy. Plecy proste. Oddychaj głęboko. Przenieś dłonie na podłogę, zostań w pozycji. I powoli druga strona. Troszeczkę wyżej. Kolano nad piętą, prawa wyprostowana. Jeszcze chwilę. Dłonie na podłogę, proste plecy. I środek. Prawa, lewa. Dłonie przyklejone do maty. 4, 3, 2, środek. Łączymy stopy. Rolujemy ciało w górę powolutku. Odkręcamy barki kilka razy mocno. Hop. Hop. Jeszcze. 4, 3, 2 i luz. Góra, głęboki wdech nosem. Wydech ustami. I jeszcze raz góra, wdech. Wydech i ostatni góra, wdech nosem. I wydech ustami, luz. Rozluźnij nogi, rozluźnij ręce. Rozgrzeweczka za nami. Przed nami część główna, 10 ćwiczeń, każde ćwiczenie 30 sekund. Ćwiczymy interwałowo, czyli zmiana tempa, szybko, wolno, szybko, wolno. Zaczynamy część główną, 10 ćwiczeń po kolei od 1 do 10. Lecimy pod rząd. Na początku przysiad, tak jak powiedziałam, zróżnicowane tempo, pierwsze 30 sekund wolniej, a już kolejne 30 sekund szybciej. I tak na zmianę ćwiczymy całe ciało. 3, 2, 1 i zaczynamy tylko przysiad. 30 sekund. Wydech, wdech, wydech, wdech. Plecy proste, ręce aktywnie. Jeszcze. 5, 4, 3, 2 i uwaga, od razu drugie, dodaj wyskok. Przysiad, wyskok. Hop, przyspieszamy to. Hop. Pośladki do tyłu, plecy proste, ręce przód, tył. Jeszcze, jeszcze.
Cały czas wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze kilka sekund wytrzymaj w tempie. 5, 4, 3, 2, 1. Luz i od razu przechodzimy do leżenia na plecach. I kolejne ćwiczenie tylko spięcia. Góra i dół. 30 sekund. Bazujemy dzisiaj na podstawowych ćwiczeniach. Zmieniamy tylko tempo. Pilnuj pleców. Przyklejmy do maty. Wydech, wdech. Łokcie szeroko, broda do góry. Jeszcze troszkę. 5, 4, 3, 2, 1 i wracamy. Góra. I znowu szybciej. Skip up, 30 sekund. Wysoko kolana. Turbo spalanie, więc trzeba przyspieszyć. Ręce aktywnie. Napięty brzuch i trzymaj tempo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. I uwaga, schodzimy w dół. Przed nami tylko deska. Wdech, wydech. I trzymaj linię prostą ciała. Hop. Oddychaj głęboko. I trzymamy. Ważne, żeby się nie zapadać w odcinku lędźwiowym. Podkręć miednicę i trzymaj. Ręce luźno. Im stopy szerzej, tym łatwiejsza wersja. Jeszcze troszkę. Nie przerywamy. Korzystamy z chwili, jeżeli musimy skakać. 5, 4, 3, 2, 1 i przyspieszamy. Uwaga, góra. Hop. Dłonie pod barkami i wspinaczka. 30 sekund. Lecimy. Napięty mocno brzuch, plecy proste, dłonie pod barkami. Hop, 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 hop. Wysoko pępek do kręgosłupa i trzymaj jeszcze chwilę w tempie. 5, 4, 3, 2, 1. Powolutku wychodzimy z pozycji. I znowu troszkę wolniej. Wznosy na palce, góra i dół. Hop, hop, hop. Angażujemy łydki i 30 sekund walczymy. Staramy się mieć cały czas pięty w powietrzu. Nie odkładamy ich na matę. Trzymaj brzuch napięty. Jeszcze troszkę. Mocno łydki. Nie odkładaj pięt na matę. Trzymaj mocno. Jeszcze. Jeszcze. 5, 4, 3, 2, 1. I luz, rozluźnij. I od razu tempo, nogi szeroko, ręce wąsko i przyspieszamy. 30 sekund. Mocno. Brzuch napięty, popraksowany i trzymaj. Znowu tylko na palcach, pięty w powietrzu. Wydech, wydech. Jeszcze troszkę. Jeszcze kilka sekund. Końcóweczka. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. I uwaga, jeszcze dwa ćwiczenia. Wracamy do leżenia na plecach. Nogi w górę i tylko prawa i lewa. Łokieć w stronę kolana i druga. Łokcie szeroko, plecy przyklejone do maty. Jeszcze troszkę wytrzymaj. Mięśnie skośne brzucha. Bok, dół, bok, dół. 5, 4, 3, 2, 1. I luz. Góra. Uwaga, ostatnie 30 sekund przed nami. Ściągamy ręce w dół, a kolana wysoko. Ostatnie 30 sekund. Będziesz mieć przerwę. A potem jeszcze tylko 3 razy całość. Jeszcze góra, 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 góra. Pamiętaj o wdechu, wydechu.
Do kolana. Ostatnie sekundy do przerwy. 5, 4, 3, 2, 1. I luz. Rozluźnij nogi. Uwaga, minutka przerwy, łyczek wody i za chwileczkę wróć do części głównej i powtórz całość jeszcze 3 razy.